Witajcie, bracia i siostry w Jezusie Chrystusie. Witam wszystkich z miłością w sercu. Niech będzie pochwalony Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus i Duch Święty, teraz i zawsze. Miłość Boga Ojca Wszechmogącego niech będzie z nami. Drodzy w sercu Jezusa, bracia i siostry, z wdzięcznością i miłością módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Oddychaj we mnie, Duchu Święty, abym święcie myślał. Przymuszaj mnie, abym święcie postępował. Pobudzaj mnie, abym miłował tylko to, co święte. Umacniaj mnie, abym strzegł tego, co dobre. Strzeż mnie, Duchu Święty, abym Cię nigdy nie utracił. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Panie, Ty widzisz, że zasmuca nas świadomość popełnionych grzechów. Prosimy Cię, obdarz nas radością ze zbawiennego przyjścia Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Bracia i siostry, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Niech Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus z Duchem Świętym zawsze udziela Ci wsparcia.
Niech Bóg Cię chroni i wzmacnia. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Niech Ci Bóg wynagrodzi Twoje dobre serce. Niech miłość Jezusa prowadzi nas przez życie. Zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Szczęść Boże. Jezus, najwyższe imię, nasz Zbawiciel, Książę Pokoju, Emanuel, Bóg jest z nami, Odkupiciel, Słowo żywota, Święty Bóg, Mesjasz prawdziwy, jedyny Ojca Syn umiłowany, zgładził grzech, baranek na wieki, Królów Król i Panów Pan. Jezus moim Królem, moim Panem jest. Jemu całe moje życie służyć chcę. Jezus moim Królem, moim Panem jest. Jemu całe moje życie służyć chcę. Jezus daje nam zbawienie, Jezus daje pokój nam. Jemu składam dziękczynienie, chwałę z serca mego dam. W Jego ranach uzdrowienie, w Jego sercu życia dar. Jego krew to oczyszczenie, Jego życie chwałą nam. Jezus moim Królem, moim Panem jest. Jemu całe moje życie służyć chcę. Jezus moim Królem, moim Panem jest. Jemu całe moje życie służyć chcę.